No a teraz już na polskie ziemie dawne dzisiejsze. Szczecin, tysiąc pięćset siedemdziesiąty rok. No widać te kościoły świętego Jana z lewej, świętego Jakuba w środku, świętego Mikołaja, nieistniejący niestety, bo spalił się w czasach napoleońskich, najstarszy kościół Szczecina, po prawej na Targu Siennym widać szczyty ratusza gotyckie, ale jest też most zwany Długim i Lastadia, a na Lastadii stoi jakiś dziwny taki, taka jakby wieża z takim znowu belką. To jest żuraw, który już był w tysiąc pięćset siedemdziesiątym roku. I ten żuraw, no, przetrwał do dziewiętnastego wieku i go rozebrano w tysiąc osiemset chyba trzydziestym. Mam gdzieś tutaj, już mi trudno. Momencik. Tak. Nie ma go oczywiście dzisiaj, ale miał Szczecin także swój żuraw. Na kolejnym zobaczymy związane wieloma więziami z Polską miasto Królewiec. Nie wiem dlaczego prawie wszyscy dzisiaj piszą czy mówią Königsberg. Ma polską nazwę, prastarą, Królewiec. Bo Długosz mówił jeszcze Królów Gród, ale tuż potem pojawiła się piękna nazwa Królewiec, od tego samego króla Otokara, od którego pochodzi niemiecka nazwa. Litwini mówią Karaliaučius, co też pochodzi od króla. Widzimy ten taki prostokątny, zabudowany teren, to jest tak zwana Knipawa, wyspa na Pregole. Mamy most i bramę zieloną tu na dole. Ulica, która wiedzie tak ukośnie do góry w stronę niewidocznego tu zamku. To jest ulica Długa, bo tak się nazywała. Ale przejdźmy bardziej na prawo, jest ramię Pregoły. Dalej jeszcze na prawym brzegu są spichlerze. To była dzielnica spichlerzy, zwana Lastadią, tak jak u nas, jak, podobnie jak w Amsterdamie, podobnie jak w Rostocku, no podobnie jak dosłownie wszędzie na, w tych miastach hanzeatyckich. I tam stoi żuraw zwany Czerwonym i podobnie jak nasz ma na szczycie figurę, chorągiewkę, znaczy metaloplastyczny żuraw tam jest także od nazwy. To jest znowu typ taki podobny jak nad Renem, kiedy cała głowica się obraca, może się obracać.
Ten żuraw, nie wiemy z jakiego czasu pochodził. Ten obrazek jest z tysiąc sześćset trzynastego roku, czyli już był, ale prawdopodobnie był od średniowiecza jakiś żuraw. Natomiast spłonął w tysiąc osiemset trzydziestym dziewiątym roku. Nazywano go czerwonym, bo był pomalowany. Mamy tu także, ale to słabo widoczny, na dole, jak ten most widzimy właśnie, przejdźmy na lewo i pierwsza ulica na lewo kończy się malutkim takim żurawiem, który nazywano żurawiem zielonym. Ten się, bo tam wszystko było z kolei zielone na tym przedmieściu, to należało do Knipawy, tamta Lastadria należała do Starego Miasta, które jest fragment u góry obrazu, natomiast na dole było przedmieście należące do Knipawy i Knipawa miała tam swoje spichlerze i swojego żurawia małego, zielonego, który się spalił w tysiąc osiemset jedenastym roku. Spoko, po drodze z Królewca mamy Elbląg, proszę. Aha, to jeszcze jest z Królewca, znalazłem w historii Królewca taki rysunek tego dźwigu. Tu napisane jest, to jest ten czerwony, ale czerwony był obudowany, więc to raczej jest ten właśnie mały zielony z kołami z zewnątrz. Obydwa koła są z zewnątrz. Zresztą rysunek jest no, niecałkowicie dokładny, mimo pozoru. Proszę bardzo, więc mamy Elbląg. W Elblągu też był żuraw. Był już w tysiąc trzysta osiemdziesiątym roku w tym miejscu na długim pobrzeżu, bo tak nabrzeżu, bo tak to się nazywało. Mamy mosty dwa, górny most u góry, dolny u dołu i widać tego żurawia. Mamy więcej, mamy jego przekroje, proszę bardzo. To narysował taki pan Zalamkę, Niemiec z Elbląga, nie wiem, czy jeszcze żyje, ale on specjalizował się w tego rodzaju rysunkach, więc widać konstrukcję. Tu na prawo jest inny żuraw, właśnie zasada tej konstrukcji, natomiast koła w tym żurawiu, który oglądaliśmy, po lewej stronie, na dole jest jego przekrój i koła są na rysunku poziomo zaznaczone, takie prostokąty. Proszę. Toruń miał swego żurawia. Jest także w Toruniu na ratuszu obraz, który pokazuje go w kolorach. Tutaj widzimy już taką postać ryglową. Przed tysiąc sześćset czterdziestym pierwszym już był, ale nie przetrwał długo, też w dziewiętnastym wieku został rozebrany. Stał nad Wisłą.
Jest dosyć wysoki, kto wie, czy nie miał, tak jak w Gdańsku, dwóch par bębnów. Nie wiemy, ale zdaje się, że miał tylko jedną parę. Tak, tak, w opisie jest jedna para, jeden bęben z dwóch kół, czyli tak czterech, może sześciu ludzi w tym wspólnie chodziło. No i wreszcie nasz wspaniały żuraw. No, historia jest znana, ale może przypomnę, że w tysiąc trzysta sześćdziesiątym siódmym roku był już żuraw u wylotu ulicy Szerokiej, z tym, że być może był to żuraw wolno stojący, tak jak właśnie gdzieś tam w Lüneburgu czy Stade. Jak wyglądał, nie wiemy. Kiedy się spalił, w tysiąc czterysta czterdziestym drugim Gdańszczanie zaczęli budować tego żurawia, ponieważ potrzebne były na to pieniądze. Burmistrz Henryk Forrat zorganizował, obłożył podatkiem, czym to był podatek dobrowolny. Zrobiono listę ludzi, mamy, zachowane są te listy tych opłat, no, kilkaset y, osób się złożyło na to, niezależnie od tego, co miasto dało. To był tysiąc czterysta czterdziesty czwarty rok, ukończenie. I to były konflikty z zakonem krzyżackim i oczywiście widzimy, że budowla, wiemy, że budowla jest potężna, że ma strzelnicę dla dział. To jest właściwie brama z dwiema potężnymi takimi wieżami, bastejami, można powiedzieć, z których można było ostrzeliwać nawet niedaleki zamek krzyżacki. Więc oczywiście krzyżacy protestowali, sprzeciwiali się i trzeba, no o tym pisze między innymi poza starymi kronikami, można to przeczytać w tej książeczce pani Eleonory Zbierskiej, jakich argumentów Forrat używał. No, między innymi tłumaczył, że, prawda, tylko, że to tylko dlatego, że tamten się spalił, ale potem przybrał inny ton. Powiedział, że w zimie, kiedy Motława jest skuta lodem, to miasto jest niebronione od tej strony i mogą tu wejść wilki albo inne bestie, tak powiedział do Krzyżaków. No, Krzyżacy wtedy już byli tak skłóceni ze, z całymi poddanymi swoimi, że nie bardzo mogli reagować. Mogli najwyżej protestować.